Szepty, znaczące spojrzenia i sceny uwodzenia. W lutym w Operze Paryskiej powraca Le Parc, kultowy balet Angelin Preljocaj, tworzone trzydzieści dwa lata temu arcydzieło. Lekkością i zmysłowością przedstawia gry miłosne niesione muzyką Mozarta i ruchami, w których każdy gest opowiada o spotkaniu, wahaniu lub namiętnym impulsie.
C'est tellement une chance pour les artistes de faire des choses qu'ils aiment faire, c'est-à-dire de pouvoir continuer à, à inventer, à créer, à fantasmer, à rêver en fait. C'est, c'est comme si on n'avait pas quitté le territoire de l'enfance aussi, d'une certaine manière, et ça, je trouve que c'est très beau. Je trouve que c'est très beau de vieillir, de mûrir et de rester. Il y a une part de nous qui reste un enfant qui s'émerveille.
Praca nad Le Parc oznacza odczuwanie, jak muzyka Mozarta ożywa z każdym krokiem, wyjaśniał choreograf. Młodzi tancerze wnoszą nową energię, a ich emocje i ruchy na scenie sprawiają, że każda scena jest wyjątkowa, niemal namacalna dla widzów.
C'est les nouvelles générations qui s'en emparent et qui lui redonnent une actualité, qui le revitalisent et qui lui donnent une légitimité aussi, et tout en retrouvant l'essence aussi des choses en fait.
Widzowie zostają porwani w wir pas de deux, pocałunków i romantycznych udręk, gdzie współczesna choreografia dialoguje z klasyczną elegancją. Balet będzie wystawiany w Operze Paryskiej do dwudziestego piątego lutego.